To, co oczywiste, zwykle jest nudne. Dlatego ten podcast jest do wiedzy nieoczywistej, bo ekonomia nie musi być nudna, trudna i oderwana od rzeczywistości. Bartłomiej Biga, zapraszam na podcast o ekonomii zaskakującej, która jest piękna, interesująca i oczywiście nieoczywista. Jest jeden problem, kiedy przekonuje się ludzi biznesu do tego, że warto grać uczciwie. Oczywiście nie oznacza to, że wszystkich ludzi trzeba do tego przekonywać. Wielu z nich samych z siebie wie, że warto to robić i robi to z najróżniejszych pobudek. Natomiast ci, którzy potrzebują argumentów ekonomicznych do tego, żeby grać uczciwie, narzekają, że większość z tych argumentów ma taki charakter długookresowy. To znaczy mówimy, buduj uczciwe relacje z klientami, buduj uczciwe relacje z kontrahentami, bo w długim okresie to będzie dobre dla twojej firmy. A oni mówią, ale mnie interesuje tu i teraz, ja chcę robić biznes tu i teraz. I ta uczciwość, jeżeli mam się jej stosować, powinna przynosić mi jak najszybciej korzyści. No oczywiście rzadko ubierają to tak wprost w słowa, natomiast sens ich wypowiedzi jest taki. Zatem dziś skupimy się na tych argumentach, które uzasadniają uczciwość korzyściami i to takimi, które występują już w krótkim okresie. Nie ma się co dziwić, że ludzie trochę bagatelizują ten długi okres, bo słusznie już pisał Adam Smith, który mówił, że przyjemność, którą mamy doświadczać za 10 lat, interesuje nas tak niewiele w porównaniu z tą, którą możemy doznać dzisiaj. Więc sięgnijmy do badań Kahnemana i Thalera, którzy pokazują, że uczciwość może bardzo szybko przynosić korzyści. Standardowi ekonomiści mówią, że celem przedsiębiorcy jest maksymalizacja zysku i oczywiście trudno się z tym nie zgodzić. Po to zakładamy firmę, żeby ona zarabiała, no i najlepiej, kiedy zarabia jak najwięcej. Natomiast to nie oznacza, że musimy być zawsze przywiązani do zasady każdy koszt zły, każdy przychód dobry. To też nie oznacza, że zawsze w bezwzględny sposób musimy wykorzystywać mechanizm podaży i popytu. Bo jeżeli nagle popyt na nasze dobra i usługi wystrzeli w górę, to w takim tradycyjnym myśleniu my powinniśmy również wystrzelić w górę z cenami tego, co proponujemy, że jest to idealna okazja do tego, żeby dużo zarobić. Ale badania ekonomistów behawioralnych pokazują, że może to bardzo szybko się zemścić, ponieważ naszymi klientami nie są ekoni, czyli takie wirtualne istoty, które w pełni rozumieją mechanizmy ekonomiczne, ale ludzie, którzy nie lubią, gdy się ich wyzyskuje. I nawet jeżeli przyciśnięci do muru w pewnym momencie zgodzą się na zapłacenie horrendalnie wysokiej ceny, to bardzo szybko odwrócą się od takiego sprzedawcy. Sygnalizowałem ten problem, gdy mówiłem o łopatach do odśnieżania, że po śnieżycy lekko cenę możemy podnieść, ale jeżeli podniesiemy ją drastycznie, mimo że tych łopat mamy za mało i wiemy, że są ludzie, którzy byliby w stanie zapłacić za nie wielokrotnie więcej niż standardowo, to nie warto windować tej ceny tak bardzo. Nie warto, ponieważ to rozczarowanie klientów bardzo szybko da się nam we znaki.
Zresztą z wyzyskiem w ogóle trzeba uważać, bo to jest tak, że nie tylko chodzi o taką uczciwość, nasze wewnętrzne poczucie, że należy postępować fair, tylko mamy na to konkretne przepisy i to nawet kodeksu karnego. Artykuł 304 definiuje wyzysk. Mówi tak: kto wyzyskując przymusowe położenie innej osoby fizycznej, prawnej albo jednostki organizacyjnej nie mającej osobowości prawnej, zawiera z nią umowę, nakładając na nią obowiązek świadczenia niewspółmiernego ze świadczeniem wzajemnym, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Również może nam się dostać ze strony kodeksu cywilnego, tam mamy artykuł 388, który również piętnuje tych, którzy dopuszczają się wyzysku. Artykuł ten mówi tak, że jeżeli jedna ze stron, wyzyskując przymusowe położenie, niedołęstwo lub niedoświadczenie drugiej strony, w zamian za swoje świadczenie przyjmuje albo zastrzega dla siebie lub osoby trzeciej świadczenie, którego wartość w chwili zawarcia umowy przewyższa w rażącym stopniu wartość jej własnego świadczenia, druga strona może żądać zmniejszenia swego świadczenia lub zwiększenia należnego jej świadczenia, a w przypadku, gdy jedno i drugie byłoby nadmiernie utrudnione, można żądać unieważnienia umowy. Piękny jest ten język prawny, tak słuchając tego zdania trudno zrozumieć, więc przełożę to na nasze. Jeżeli z tych przyczyn, które były na początku, które niekoniecznie muszą oznaczać jakąś trudną sytuację typu przymusowe położenie, to może być po prostu brak doświadczenia drugiej strony. Jeżeli my takiego nowicjusza ogramy w ten sposób, że zawrzemy skrajnie niekorzystną dla niego umowę, to on może się próbować z niej wywinąć. No i choćby z tych przyczyn warto unikać wyzysku. Ludzie są szczególnie drażliwi na punkcie wyzyskiwania ich w trudnej sytuacji. I zacznijmy może od tej klęski żywiołowej. Sklep przemysłowy, który by sprzedawał szufle do śniegu po przejściu śnieżycy zbyt drogo, bardzo szybko doświadczy gniewu klientów. I Richard Thaler opisuje badanie, w którym wspomina o sklepie, który sprzedawał standardowo takie szufle po $15, ale rano po przejściu wielkiej śnieżycy sklep podniósł cenę do $20. I wydawać by się mogło, że to jest zupełnie normalna reakcja podaż-popyt. Wzrósł popyt, natomiast podaży nie jesteśmy w stanie szybko zwiększyć, no, liczba tych łopat, które mamy, jest ograniczona. Są ludzie, którzy są skłonni zapłacić znacznie więcej, więc czemu im tego nie umożliwić? No bo jeżeli byśmy zastosowali ten mechanizm, o którym uczy się studentów na pierwszym roku ekonomii, to cenę powinno się podnosić tak długo, aż zostanie taka liczba osób zainteresowanych kupnem łopaty po tak wysokiej cenie, że każdy z nich otrzyma tą łopatę. I to by wywindowało tą cenę znacznie wyżej niż z 15 do 20 dolarów. Ale zobaczmy, jak reagują na to ludzie. 18% tylko badanych uznało takie podniesienie z $15 na 20 za dopuszczalne. Natomiast 82% uznało je za nieuczciwe.
Co ciekawe, inne wyniki były, kiedy badano studentów ekonomii. Oni mieli tak silnie włożone w głowę właśnie tą zasadę, no skoro rośnie popyt, więc można spokojnie podnosić cenę, że oni odpowiedzieli zupełnie inaczej. Dla 76% z nich to było dopuszczalne, a tylko dla 24% z nich niedopuszczalne. Był też inny przykład, który może nie dotyczył sytuacji dramatycznej, ale z całą pewnością dla niektórych ważnej. W sklepie z zabawkami ostatnia lalka popularnej serii Cabbage Patch została sprzedana miesiąc temu. I na tydzień przed Bożym Narodzeniem pracownik znalazł jednak w magazynie jeszcze jedną lalkę. I szefostwo sklepu wie, że wielu klientów bardzo chciałoby ją kupić i ogłasza zatem, że lalka zostanie sprzedana na aukcji temu klientowi, który zaoferuje największą cenę. I znowu zupełnie normalny mechanizm ekonomiczny. O co się tu oburzać? Wielu chętnych, tylko jedna lalka, no więc sprawdźmy, kto chce dać najwięcej. I to nie jest sytuacja taka, że to jest rzecz niezbędna do życia. To z całą pewnością nie jest produkt typu leki, czy nawet ta łopata do odśnieżania po śnieżycy. Ale na taką aukcję tylko 26% powiedziało, że to jest dopuszczalne, a 74% powiedziało nie, to jest nieuczciwe. Ale postanowiono trochę zmodyfikować ten przykład i zapytano ludzi, ale gdyby ten dochód z tej aukcji, no bo i tak nie wszyscy nie dostaną tej lalki, i tak dostanie ją tylko jedna osoba. Więc gdyby dochód z tej aukcji miał pójść nie dla właściciela sklepu, ale na rzecz UNICEF-u. I co ciekawe, wtedy ten mechanizm stał się zupełnie do zaakceptowania. 79% powiedziało, że to jest ok, 21% dalej twierdziło, że jest to nieuczciwe. Zatem to nie jest tak, że zawsze zwiększenie ceny czy wprowadzenie tego mechanizmu rynkowego będzie skrytykowane przez większość klientów. Dużo zależy, kto na tym skorzysta, więc jesteśmy dużo bardziej skłonni zrobić coś w imię czegoś charytatywnego, niż w imię tego, żeby ten okrutny kapitalista miał z tej wyjątkowej sytuacji tak wiele zarobić. To jest też rzecz, na którą trzeba uważać, gdy zatrudniamy pracowników. I kwestia ich wynagrodzenia, też zmian tego wynagrodzenia może być postrzegana bardzo różnie. Wyobraźmy sobie dwie sytuacje, dość podobne, ale jednak nieco różne i też ocena tego, jak potencjalni pracownicy by zareagowali, będzie różna. Pierwsza historia. Działalność firmy przynosi niewielki zysk. Ta firma działa w obszarze, w którym zapanowała recesja i jest bardzo wysokie bezrobocie, ale nie ma inflacji. No i wielu pracowników niepokoi się o swój los. Firma postanawia więc obniżyć na najbliższy rok płacę o 7%. I co na to pracownicy? 38% z nich uważa, że to jest rozsądne, to jest racjonalne. No mogą nas albo zwolnić, albo muszą szukać jakichś cięć, więc zgadzają się na tę obniżkę 7%. Inflacji nie ma, więc to jest dokładnie o 7% zmniejszy się ich siła nabywcza. Ale 62% mówi nie, to jest nieuczciwe. A teraz przyjrzyjmy się drugiemu wariantowi. Jest pewna firma, która też przynosi niewielki zysk, też działa w obszarze, w którym zapanowała recesja, też jest wysokie bezrobocie, ale tutaj do tego mamy bardzo wysoką inflację na poziomie 12%.
I w tej sytuacji firma postanawia podnieść płacę, ale tylko o 5%. I co na to pracownicy? 78% z nich mówi, że to jest okej. Oni rozumieją to, że podniesienie pensji będzie poniżej inflacji. Dla 22% to jest nieuczciwe, bo oni jednak dostrzegają to, że ich siła nabywcza spadnie. Ale przecież i w pierwszym, i w drugim przykładzie siła nabywcza pracowników spadnie o tyle samo, spadnie o 7%. Tylko w pierwszym przypadku będzie to po prostu obniżenie ich nominalnej pensji o 7%. W drugim przypadku będzie to podniesienie pensji o 5%, ale dalej będzie to o 7% poniżej inflacji. A reakcje zupełnie różne. To pokazuje, że my nie postępujemy do końca racjonalnie i to pokazuje też, że sam fakt obniżki, hasło obniżka działa na nas jak płachta na byka. To, że i tak będziemy mogli mniej kupić za naszą wypłatę, nie jest tak wprost dostrzegalne. Nie uznajemy tego za tak dotkliwe jak to, że zamiast dotychczasowej pensji otrzymamy nieco mniej w następnym miesiącu. Jest też pewna mądrość tych chociażby restauratorów czy hotelarzy, którzy nie windują maksymalnie cen, nawet jeżeli jest ogromne zainteresowanie ich usługami. Wydawać by się mogło, że w tych najmodniejszych restauracjach przecież można by wręcz licytować wejściówki do tej restauracji. Wtedy trafiałyby one do tych, którzy rzeczywiście są w stanie zapłacić najwięcej. Restaurator maksymalizowałby w ten sposób zyski. I taką propozycję zgłosili ekonomiści z Northwestern University właścicielowi najlepszych restauracji w Chicago, którym jest Nick Kokonas. On jednak uznał, że to jest zły pomysł i w swoim wpisie na blogu bardzo precyzyjnie wytłumaczył, dlaczego uważa to za zły pomysł. On napisał tak: w każdym biznesie niezwykle ważne jest, aby niezależnie od popytu nie pobierać od klienta więcej niż jest warte dane dobro albo usługa, nawet jeśli ów klient byłby gotów zapłacić więcej. Według niego, nawet jeżeli ktoś byłby w stanie zapłacić $2000 za posiłek w jego restauracji, to i tak wyszedłby z poczuciem, no dobra, było pyszne, ale to nie jest warte $2000. I co najistotniejsze, Kokonas uważa, że taki klient by już do niego nie wrócił, co więcej mógłby opowiadać o swoim rozczarowaniu innym potencjalnym miłośnikom jedzenia i to bardzo szybko mogłoby ich zbić z podium najlepszych restauracji w danym mieście. Zatem taka mechaniczna maksymalizacja zysku w oparciu na wysoki popyt według tego przedsiębiorcy jest po prostu bezsensowna. Jeśli chodzi o współpracę, to przyjrzyjmy się jeszcze czemuś takiemu, co nazywa się grą w dobro publiczne. Dobro publiczne to jest takie dobro, które mogą konsumować wszyscy bez straty dla innych. Nie da się też nikogo wyłączyć z konsumpcji tego dobra. Na przykład kiedy jest pokaz fajerwerków, to niezależnie od tego, jak wiele osób na to patrzy, wszyscy mogą cieszyć się tak samo. No i też ciężko powiedzieć, że ktoś może być wyłączony z oglądania tych fajerwerków. Jest taka obawa, że ludzie nie będą współpracować, jeżeli chodzi o wytwarzanie takich dóbr, że ich będzie za mało, że sam rynek nie będzie dostarczał dostatecznie dużej liczby tych dóbr.
Ale przecież czy rzeczywiście tak jest? Czy rzeczywiście ludzie tak kalkulują? Przecież ludzie zwykle dbają o dobro wspólne. Na przykład większość ludzi sprząta pole namiotowe po sobie, nawet jeżeli nikt tego nie egzekwuje. I takich przykładów jest naprawdę sporo. Naukowcy różnych dziedzin, ekonomiści, psychologowie, socjologowie próbują analizować ten problem na bazie bardzo prostej gry, gry w dobro publiczne. Na czym polega ta gra? Zapraszamy 10 nieznających się osób do laboratorium, wręczamy każdej z nich 5 jednodolarowych banknotów i każdy z uczestników może zadecydować, ile tych banknotów chciałby przeznaczyć na dobro publiczne. Może też nie przeznaczyć żadnego banknotu. Od każdego z nich zbieramy te pieniądze w taki sposób dyskretny, to znaczy każdy to wkłada do koperty nieoznaczonej i nikt nie wie, ile dał jego sąsiad. Każdy robi to indywidualnie. I później wyciągamy te pieniądze i cała ta kwota jest podwajana przez organizatorów, a następnie rozdzielana równo między wszystkich uczestników. Czyli nikt nie wie, ile się dorzuca do tego wspólnego koszyka, ale im więcej w tym wspólnym koszyku się znajdzie, tym to podwojenie będzie mocniejsze, tym więcej na koniec będzie podzielone porówno po wszystkich graczy. Zatem nie wiemy, jak ludzie partycypują, wiemy, że otrzymamy porówno i że otrzymamy zwielokrotnione porówno. I teraz pytanie do szanownego słuchacza. Jak ty zachowałbyś się w tej sytuacji? Masz 5 jednodolarowych banknotów, podobnie jak 9 pozostałych osób. Nie wiesz, ile inni włożą do koperty. Wiesz tylko, że tą sumę, którą uzbiera się od wszystkich uczestników, pomnoży się przez 2, a następnie równo podzieli między wszystkich uczestników zabawy. Ile tych banknotów włożyłbyś do koperty? Ile dolarów przeznaczyłbyś na to, żeby budować to dobro wspólne? Jeżeli przyjrzymy się tej grze, no to najlepszą stopę zwrotu można otrzymać wtedy, kiedy nie wkładamy nic, ale inni inwestują. No i dzięki temu, nie tracąc żadnych naszych banknotów, które otrzymaliśmy na początku, dostajemy wypłatę, jaka by ona nie była z tej wspólnej puli. No problem w tym, że jeżeli wszyscy tak pomyślą, to ta pula będzie wynosiła 0 i pomnożymy 0 przez 2, co dalej nam zatrzyma 0. Więc generalnie gdyby wszyscy dali wszystkie swoje pieniądze, czyli byłoby to $50 w puli, to następnie pomnożona ona przez 2 dałaby $100 i podział tego spowodowałby, że każdy zamiast wyjść z $5, wyszedłby z 10. Sytuacja idealna. Natomiast wielu ludzi nie współpracuje i wybitny ekonomista Amartya Sen ludzi, którzy nie wpłacają niczego do tej wspólnej puli, nazywa racjonalnymi głupcami. Pisze, że człowiek o czysto ekonomicznym podejściu jest w istocie społecznym idiotą. A teoria ekonomii niestety zajmowała się w dużej mierze właśnie takimi racjonalnymi głupcami. Na początku zwyczajowo połowa ludzi kooperuje, czyli dokłada się do tej puli, nawet całością swoich pieniędzy.
Natomiast były też badania, które sugerowały, że jeżeli byśmy powtarzali tą grę, czyli jeżeli by ludzie zdobywali doświadczenie w tej grze, to poziom współpracy spada jeszcze bardziej, czyli już mniej niż połowa za każdym kolejnym razem decyduje się współpracować, pula jest mniejsza, wypłata jest coraz mniejsza. Jednak okazało się, że przy rozpoczęciu każdej kolejnej gry ludzie jednak są w stanie zaryzykować i wierzą w to, że inni też będą kooperować. Czyli wychodzą z założeniem takim: zacznę grać uczciwie i dopóki inni nie oszukają mnie, to nadal będę grał uczciwie. Czyli oznacza to, że większość ludzi to tak zwani racjonalni kooperatorzy. Zaczynają oni z kredytem zaufania i dalej grają fair pod warunkiem, że inni też tak będą grać. Natomiast kiedy w pierwszym powtórzeniu gry widzimy, że większość ludzi jednak, albo chociaż połowa z tych ludzi nie współpracuje, to coraz więcej z tych, którzy do tej pory współpracowali, także zaczyna się wycofywać. Natomiast kiedy widzi pozytywny odzew, że większość ludzi współpracuje, to ta grupa współpracujących cały czas będzie rosła. I to jest całkiem rozsądne podejście, które też można wykorzystać bardzo dobrze w biznesie. To znaczy należy założyć, że jeżeli ludzie są racjonalnymi kooperatorami, to jeżeli my odpowiemy im także uczciwością, to ten kredyt zaufania się zbuduje i będziemy grali fair. I w takiej grze, chociażby jako dobro publiczne, ta wypłata podwojona będzie dla nas wszystkich korzystna. I dla jednej, i dla drugiej strony tej gry. Natomiast te złe doświadczenia w konkretnej grze z tymi samymi ludźmi sprawiają, że w kolejnych powtórzeniach możemy się z tego wycofywać. Sytuacja początkowa jest całkiem niezła, bo ludzie chcą współpracować i warto im to umożliwić, bo tak długo jak my będziemy pozytywnie odpowiadali na ich uczciwość, tak długo te wypłaty będą mogły być pomnażane, no i wynik całej gry korzystny. I na koniec przykład, który myślę dobrze pokazuje to, że trzeba ufać, ale tak nie do końca. Że warto współpracować, ale też nie można być frajerem, bo my bardzo boimy się tego, żeby po prostu nie uznać nas za frajerów, żebyśmy nie byli frajerami. Większość ludzi nie ma potrzeby oszukiwania innych, natomiast bardzo też boi się tego, żeby samemu nie zostać oszukanym, więc to takie wyciąganie ręki ma swoje granice. I można powiedzieć, że kontrola najlepszą formą zaufania, ale są historie, które pokazują, że nie do końca. Otóż w wielu krajach jest tak, że rolnicy wystawiają swoje produkty, to co zebrali ze swoich pól, ze swoich sadów, przy drogach i tam można sobie podjechać, zabrać to i stoi skrzynka przytwierdzona gdzieś dobrze do podłoża, do której wrzucamy ustaloną cenę. Zachowanie całkiem sensowne, ponieważ rolnik nie mógłby tracić czasu, żeby cały dzień tam czekać, czy akurat ktoś przejedzie i to chciałby kupić, więc musi trochę zaufać, zautomatyzować to w ten sposób, że te warzywa, te owoce sobie leżą i ktoś może podjechać i je zabrać. Natomiast to, czy zapłaci, czy nie, nie mamy na to większego wpływu. Tutaj musimy bazować na zaufaniu. I ponieważ cały czas ta praktyka się dzieje, oznacza to, że jednak większość ludzi postępuje uczciwie i rolnikom opłaca się w ten sposób zaufać. Wystawić puszkę, wystawić warzywa i liczyć na to, że ludzie będą uczciwie płacili za to, co wzięli. Naturalnie na pewno znajdą się jacyś gapowicze, którzy ukradną, natomiast na koniec dnia i tak ten wynik będzie opłacalny. Ale proszę zauważyć, że to zaufanie jest ograniczone, to znaczy o ile warzywa można sobie wziąć, tak już zwykle, ta skrzynka na pieniądze jest przytwierdzona tak, żeby nie dało się jej za łatwo zabrać. Też, żeby nie dało się zbyt łatwo podebrać z niej pieniędzy. Ta szczelina, przez którą wsuwa się pieniądze, jest dość wąska, tak żeby jednak była pewna kontrola nad tym, co się dzieje. Więc jesteśmy w stanie zaufać i położyć tam to, co zebraliśmy z pola, ale kiedy już chodzi o prawdziwe pieniądze, o żywą gotówkę, to kłódka przytwierdzona, dobrze skrzynka, tak żeby było trudniej ukraść, tak żeby nie dało się tak łatwo ukraść tych pieniędzy. Zatem są granice zaufania, ale jeżeli dobrze je poznamy, jeżeli też będziemy racjonalnymi kooperatorami, to będzie to opłacalne i to już w krótkim okresie. Zatem uczciwość popłaca nie tylko w długim okresie, nie tylko w budowaniu takich wielkich, pogłębionych relacji z klientami czy kontrahentami. Ona popłaca tu i teraz. Ten odcinek powstał na bazie książki Richarda Thalera Zachowania niepoprawne. Zapraszam serdecznie na stronę internetową bartlomiejbiga.pl przez 009. Tam są notatki do tego odcinka, najważniejsze linki, polecane, cytowane materiały. Więcej informacji o tym podcaście i o innych moich działalnościach także na bartlomiejbiga.pl. Zapraszam serdecznie do tego, żeby odwiedzić, zasubskrybować, komentować, polecać. Zapraszam oczywiście na kolejne odcinki podcastu o tym, co w ekonomii jest najpiękniejsze. Do usłyszenia.